Witajcie drodzy widzowie po tej bardzo długiej przerwie. Wiecie dlaczego była długa przerwa w Kangurku Kao? No bo ponieważ ostatnio skończyliśmy na wyścigu, nie wiecie jak trudno to przejść. Naprawdę spróbujcie sobie kupić tą grę i przejść wyścig. Ale na szczęście mi się udało, tak. Zarobiliśmy 1000 dukatów. Dobrze, jestem bardzo ciekawy, jaki będzie następny poziom. Mroczne doki. Halo? Przyjeżdżamy naszą łódeczką.
Hej, zaczekaj! Usłyszałem od papugi, że pomogłeś wielu zwierzętom.
A ty kim jesteś?
Nasz świat także potrzebuje twojej pomocy. Hunter wraz z ośmiornicą zatruwa ocean.
Ośmiornicą?
Wszystkie żółwie, które im przeszkadzały, zostały zamknięte w klatkach.
No byle jeszcze dzisiaj mi to skończyć.
Pokonaj ośmioramiennego bandytę i uwolnij moich przyjaciół.
Już widzę latające samochody. No szybciej się nie dało tego powiedzieć. Z czego się cieszysz? Jesteś w klatce. No. Okej, no to może być ciekawe. Jesteśmy pod wodą, a tutaj jakiś zielony glut. O. No. Przecież niedawno nie byłeś w klatce. Czy to inny? Cześć. Powiesz coś?
Kao, żeby mnie uwolnić, musisz znaleźć torpedę i zniszczyć nią klatkę.
Tak? Znaleźć torpedę?
Użyj przycisku w kierunku, aby nią sterować, oraz przycisk ataku, aby ją wystrzelić.
Ach, ja się tu zestarzeję. No dobrze. Musimy znaleźć jakąś torpedę. Czy to jest torpeda? Nie, co to jest? Dobra, to później. Torpeda, torpeda. Torpedo. Tutaj serduszko mamy, ale na razie nam niepotrzebne, bo mamy pełnię życia. Żyjemy pełnią życia. Ile my mamy dukatów? Ale trudno się kieruje. Mhm. Nie mam pojęcia, gdzie jest ta torpeda. Ale chciałbym jeszcze zebrać trochę dukatów. O, tam coś widzę.
Słyszę dzwonek. To chyba jest w tamtej rurze. Co jest w tej rurze? Halo? Puk, puk. Dzwonię. Coś mi mówi, że będziemy musieli się chyba dostać do tej rury. Ale na razie musimy znaleźć torpedę. O, to co? A to co? No, tym się bije, już zapomniałem. Już zapomniałem, czym się bije. Nie, tego nie możemy zniszczyć. To ta torpeda chyba będzie gdzieś tutaj na dole. Czy się nie mylę? O, może. Mogę z was zrobić użytek? Czy tam pożytek? Jak to się... Wątpię. Mam nadzieję, że przynajmniej nie będziecie chcieli mnie zabić. Ale wy za to chyba będziecie chcieli. Nie chcę twoich pereł. Au! Jak ja mam obok was? No. Tak, coś tu jest. Czy to ta torpeda? Co? Co to jest? Przepraszam, co to jest? Idę do nieba! Czy to jest taki jakby checkpoint? Podwodny checkpoint? Oj, to się chyba podwodny checkpoint. A! Boże, jak trudno się steruje! O, o, o. O, torpeda. Tak, to bez wątpliwości jest torpeda. Dobra, jedziemy, jedziemy. Sterujemy nią. Dobry, do góry! Torpedo. Jaką z niej zeskoczyć? Tak. Uwolniłem.
Płyń za mną. Otworzę właz, abyś mógł przedostać się dalej.
No dobrze, byle jeszcze w tym roku. A, no to wszystko jasne. Zaraz tam polecimy, tylko chcę wziąć to serduszko. No bo już nie mamy, nie żyjemy pełnią życia, bo ukłuły nas tamte kolczaste coś. Cześć, żółw. No ty nie płyniesz dalej? Tak. Teraz tu będziesz uwięziony.
Ryby? Idź, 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 idź sobie, idź sobie, idź sobie, przerażasz mnie. Co to było? Mam nadzieję, że to już koniec. Znowu otwarta przestrzeń. Nie lubię. Tu ta sama rura. Znowu uwięziłeś się? No chyba to inny. Mam nadzieję, że znowu się nie uwięziłeś. Nie mówcie, że będę musiał tam płynąć. Dobra. Nie, nie dobra. Dobra, jadę, jadę. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie ma innej drogi? O. Tędy chyba przypłynęliśmy. Nie, nie tędy, ale tędy też nie możemy. Czyli zostaje tutaj tylko ta droga. Ale ja nie umiem tego, no. Boże, co wy sobie myślicie? Dobra, spróbuję. Tylko gdzie to jest? Nie, nie, nie. Tutaj znowu żółw mi będzie musiał otworzyć. Dobra. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dawaj, dawaj, dawaj. Jedź, jedź tam, Karol. Tak! Udało się. Nawet nie... Kolejny wiatrak. Nawet nie draśnięci jesteśmy. No dobra. Trochę draśnięci. Tak. Udało się, udało się. Uda się, uda się, uda się. Nie uda się, nie uda się, udało się. Dobra. Mam nadzieję, że to już ostatni wiatrak. Czy tam maszynka do mielenia mięsa? O nie, nie, nie. Nie wy znowu. Zobaczmy, co ja tu muszę zrobić. Jest checkpoint. Jest tu coś? Jest tu coś? Nie ma. A dziwne, bo to by było dobre miejsce, żeby schować jakieś pieniądze, czy diamenty, czy coś.
Życie. Torpeda. Znowu torpeda. Chodź, torpedo. No chodź. Kici, kici, kici. Ej, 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 ej. Nie rozpędzaj się ty. Co to? Co to za glut, ja się pytam. Nie. Nie! To da się zabić tą torpedą? Nie, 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 nie. Dobrze, że się checkpointowaliśmy. Gdzie ta torpeda? Gdzie ta? O. Spokojnie, spokojnie. Tym razem nam się uda. He, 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 he. No. Żarty sobie ze mnie robicie? Teraz muszę tam wracać po torpedę. Dobra, jak mus to mus. Nie podoba mi się to łażenie w wodzie. Trudno jest ze sterowaniem i w ogóle. No i trudniej też się uwalnia te żółwie. O wiele lepiej było z bobrami. Tam wystarczy tylko rozwalać klatki, a tutaj trzeba wziąć torpedę i wszystko. Chwileczkę, za chwilę do was wracam.
Chwilkę. Co się stało? Okej, okej. Uwolniłem tego żółwia. No chodź. Co mi otworzyłeś? Co mi otworzyłeś? Tutaj mi otworzyłeś, tak? Tak. Znowu ten głupi dźwięk tych wiatraków. A tutaj jeszcze lepiej. Płyniemy. Nie. Płyniemy, płyniemy. Znowu wy? Aha, wiedziałem, że tu jestem. Że tu będę. Jesteście? Jesteście tu rybki? Znowu wiatrak. Dobra, co się będę z tobą? No. I tak się to rozwiązuje. Uuu, tu już skarby. Zaraz to rozwalimy, wszystko zbierzemy, ale najpierw tutaj zbierzemy pieniążki. Rozsypany, co tu? Zatopiony skarb chyba. Był. Był. Jeszcze jest. Znowu te kolczatki. Pieniążki. Pieniążki, pieniążki. Pieniążki. Brać pieniążki. I jeszcze ty. Pieniążki. Okej, okej. I wracamy. Zła kolczatka. Nie, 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 nie. Nie wy. Nie wy! Coś się stanie, jak to rozwalę? Chyba nie. W ogóle co to za zielony glut? Kim jest ośmiornica? Już, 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 już.
No. Pieniążki. Kolejny checkpoint. Nie podoba mi się to. To znaczy, że coś tutaj będzie. Strasznie trudno się steruje. O nie. Ale co tu jest? Co my tu mamy? Co to? Co to jest? Co jest tu coś? Co coś? Nic tu nie ma, nic tu nie ma. Tylko droga na skróty do tamtego pomieszczenia. No i co my mamy tutaj w tym pomieszczeniu? O! A to ciekawe. Ciekawe. Bardzo ciekawe. Co to jest? Co my tu mamy? To znowu klatka. Super. Dawno nie było. Skąd mam wziąć teraz torpedę? Torpedo, torpedo, chodź do mnie. Wypływamy z pasz. No, tu pewnie będzie ta torpeda. O. Jakie wspaniałości. Ho, ho, bogactwo. Ho, ho, ho. Rozwal rzecz to pudło. Checkpoint. Jedziemy. Do paśki. Ze skały. Nie. No nie mówcie, że znowu będę musiał zrobić cięcie. Nie, nie robię żadnego cięcia. Będę męczył tą torpedę, aż mi się uda. Nie obchodzi mnie, ile to zajmie. No, ale trochę to zajęło. Płyń, otwórz mi, otwórz mi drzwi do innego świata. Lecz zanim tam pójdę, rozejrzę się jeszcze tutaj po okolicy. Jest tu coś na dole? Chyba nie. No dobrze, skoro nic nie ma, to idziemy do tego innego świata.
Ogromny. Co to była za ryba ten szkielet? Co my tu mamy? Co to jest? Wynoś się. Cześć, żółw. Pomożesz mi trochę? Da się cię zabić? Gościu, da się cię zabić? Dobra, nie będę próbował nawet. Po prostu sięgnę. Aż mi się uda. Przyznam, że się ciebie boję. Trochę się ciebie boję. Zniszczył mnie! O ty! Tym razem mi się... Tobie ci się nie uda mnie zniszczyć. Dobra, jeszcze tylko dwie skrzynki. Tylko dwie skrzynki. No nie! Głupia płaszczka. Wynoś się do jakiegoś zoo czy czegoś, nie obchodzi mnie gdzie. Abyś tylko mi nie przeszkadzał. Czego ty ode mnie chcesz? Świetnie mi poszło. 57 na 75. Diamentów 7 na 20? Jaja se ze mnie robicie? Dobra, dzięki za obejrzenie tego filmu. Widzimy się w następnych. Dzięki i cześć.